Witam! Kolejna część zagrajmy w, zagrajmy w Ultima Underworld. Powiedz mi o tym obszarze kopalnianym. Górniczym. I do not know much. There is a small room in the southwestern region that is labeled Mine Dispatch Chamber. There are, uh, there appear to be some controls, but I know not how to operate them. Czy ktokolwiek mógł wiedzieć o tym, jak operować tymi przyciskami? Now that those, those mention it, yes. There is one who may know something. One of those frightful ghouls in the catacombs used to be foreman in the mining sector. No ghoul has spoken to me since I killed one of them in self-defense. Perhaps thou couldst assist me? Tak, tak, tak. To jest właśnie tak jak mówiłem, ten ghoul zna kombinację do pomieszczenia, czy tam do obszarów górniczych. E, jakiego... No dobra, wiadomo, po co się pytasz, Avatar, skoro wiesz, rany. If thou uh, could talk to the miner ghoul and discover how to operate the dispatch chamber, I would be most grateful. In addition, if thou would enter the mining area, brave its dangers and collect at least eighty samples of zanium, I would reward thee with a large gold nugget created from it. Jak to eighty? O rany. I will bring... O, jest. Ale to chyba nic nie waży, jeśli nie mylę. I will bring thee... Przyniosę ci zanium. Would thou? Thou art indeed kind soul. Take this small sample. Carry it through the mine and it shall attract more of its kind. Tak. Widzowie, będziemy zbierać jakiś minerał i to w olbrzymich ilościach. Ale tu jest jeszcze pomieszczenie jakieś. Gdzie ja jestem? Gdzie ja polazłem? Bo jakoś... No, zgadza się. Dlaczego przeoczyłem to pomieszczenie? Tu będzie jakaś walka? Tu jest walka z dwoma duchami, tak? One są wrogie? Są wrogie. No podejdź tu! Ale dwa naraz. Duchy, tego jeszcze nie było. Nie mogę ich trafić oczywiście, co jest wkurzające. O, brawo. Oj, boję się, że... Kurde, coś mi z tyłu blokuje drogę. Jakiś cholerny szczur pewnie. No, tu jest jeszcze szczur. Szlag, chyba cię zabiję za karę.
O, okej. Raz. Dwa. Jest, świetnie. No to z drugim sobie poradzę. I od tyłu. A, nie zupełnie. I... No co za durny szczur. W środek walki się wpycha, no. No przesuń się, bo cię uderzę. A dobra, mam ci to gdzieś. Sam się prosiłeś. Au, au, au. Au, shit. Mm. No, minimalnie chcę. O, żeż, kurczę blade. Nie wiem, czy mi się to opłacało. No gin już, duchu. Ale przydałaby mi się jednak większa obrona, trzeba będzie ją zwiększyć później. Jak tylko zwiększę swoje umiejętności na maksa w casting i w lore. No gin. O rany. Jak ja przecież uwielbiam takie długie walki. Dobrze. O, coś zostawił po sobie. A ty, bo mnie wkurzyłeś, więc dostaniesz teraz. A ty też, czemu nie? No i teraz pewnie zostanę zatruty za to, że jestem taki agresywny za karę. Oj, kurczę, no. Czy za mną nie ma jakiegoś jeszcze? A, wiedziałem, że wszystkie od razu się na nie rzucą. No i słusznie, nie dziwię się. Dobra. Musiała oberwać, przeszkadzała tylko. Nie uszkodziły mi leginsy, świetnie, dobra. Jakąś książkę mamy. Słyszę coś tu cały czas, jak chodzi. You're, uh, you're the book. A, czyli znowu podręcznik, e, no, złodzieja. Stealth, what to do after mule, czyli mantra mule, kolejna mantra, a ten duch, tu, co tutaj był zabity, nie został nic po sobie? Gdzie ja go zabiłem? Gdzieś tutaj nie zostało nic po sobie. Mantra mule, mantra do umiejętności stealth, czyli skradanie się. I zobaczmy, co tu jest. Zupełnie nic. Na pewno, ale jednak coś jest. Jakaś butelczyna. Restore mana. A, może sobie... Nie, użyję sobie mana boost. Ile mi to many dało? No, tak do połowy. Aha, jeszcze jedno. Zapomniałem powiedzieć, że minimalnie mi się też różnią współczyn... statystyki pierwszorzędne, czy tam współczynniki pierwszorzędne, nie wiem, atrybuty, o, to się tak nazywa, powiedzmy. Wcześniej miałem siedemnaście siły, teraz mam piętnaście, ale mam większą o dwa inteligencję, więc jestem bardziej na magię yy, Przystosowany do magii, do rzucania czarów bardziej niż wcześniej byłem. Dobrze, to została tylko jedna od, odnoga, jeśli się nie mylę. Na południe. No i tutaj jeszcze to zostaje, ale na razie tam nie idę. Zobaczymy, co jest na południu. Um, tu jest jakieś rozwidlenie, to na razie pójdę tutaj. Jakiś korytarz, znowu kolejne rozwidlenie. E, coś tam jest. Tam jest chyba nagrobek. Nie, co ja mówię nagrobek. Przecież pisze mi wyraźnie, że to jest kawałek papieru. Zaraz tam skoczę, ale najpierw pójdę tutaj może. Jak tu... Czyli to są skoki, że tak powiem. Skoki do wykonania. Pierwszy skok, bardzo łatwy. I mamy tutaj... A, Mine Dispatch Chamber. Enter only in presence of dispatch operator, czyli tu będą jakieś przyciski. Tak. Teleport door control, dobra, dobra. Oraz Teleport door lock. Mine dispatch operators only i są trzy... Trzy... Um, to nie, nie da się nazwać tym przyciskiem, tylko takie przełączniki. Dobrze. Na razie to zostawiam, bo i tak nie mam kombinacji. Zaraz trzeba będzie to załatwić. Muszę zostawić jakiś plecak ciężki i... O, ależ to był skok genialny, ale się udało nawet. I mam jakąś kartkę. Uncorp Money deals great blows to undead. Uncorp Money. Tak, to jest czar, który dosyć solidnie, jeśli nie mylę, uszkadza wszystkie nieumarłe istoty. W sumie tutaj na razie to tylko duchy i szkielety są nieumarłymi, ale to się przyda, wydaje mi się, niedługo, bo będzie całkiem spore zagęszczenie tego typu potworów. No szkieletów to ja się nie boję zupełnie, ale mimo tego ciosu, który mi zadał jeden z nich niedawno, ale to był jakiś totalny przypadek. Hmm, co to jest? To najpierw pójdę do góry może. Tędy. Eee, Okej. Jakiś obszar. Gdzie jest lawa? To nic na górze, to na dole. I tu jest właśnie wejście do tego obszaru. Hmm.
No, rozejrzyjmy się. <clears throat> Cóż to było za miejsce? Oj. Trzeba przeskoczyć. <clears throat> A ponieważ trzeba skakać, to trzeba nagrać. Ładnie. Nie ma tu żadnego potwora do walki. O. Jakaś kobieta. O imieniu Judy. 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 I nic więcej tu nie ma? Eee, ja chcę, żeby to było ładnie odkryte na mapie, a nie jakieś takie plamy wszędzie, co jest. Tu kolumienka jakaś, oj, tu Judy, nie wepchnąć jej do lawy i tak się nic, nic nie stanie, ale będzie dziwnie. Dobra, powiedzmy, niech se będzie tak już jest, tak jak jest. <clears throat> No dobra. Porozmawiajmy z Judy, ale to dopiero w kolejnej części. Prawda? Do zobaczenia w kolejnej części, gdzie będziemy rozmawiać z Judy. Fajnie, nie? Dobra, cześć.